Według kryteriów dzisiejszych ludzi religijnych, nawet sporej części chrześcijan, apostoł Paweł byłby samozwańczym apostołem, samozwańczym pastorem. Zobaczcie, jak opisuje swoje spotkanie z Jezusem i późniejszą misję. Mówiłem już kilkakrotnie o tym, że otrzymał objawienie bezpośrednio od samego Boga, nie było to nauczone przez ludzi. Mówiłem o tym, jak potraktował wcześniejsze, swo, swoją wcześniejszą gorliwość w żydostwie i swoje wiarę ojców czy ojczyste tradycje. A teraz mówi o ludzkich autorytetach. Zobaczcie, szesnasty werset pierwszego rozdziału listu do Galacjan. Kiedy już Bóg mu objawił Ewangelię, mówi: ani przez chwilę nie radziłem się ciała i krwi, czyli żadnego człowieka. Ani przez chwilę nie radziłem się ciała i krwi. I jeszcze dalej podkreśla. Ani też nie udałem się do Jerozolimy, do tych, którzy przede mną byli apostołami. Wow! Zobaczcie, nie poszedł do nich po namaszczenie, misję kanoniczną czy coś z tych rzeczy. Nie. Od razu udał się do Arabii, potem znowu do Damaszku, czyli prowadził swoją działalność misyjną. Poznał Ewangelię i od razu zaczął prowadzić działalność misyjną. Oczywiście dbał o więzi z apostołami i z innymi chrześcijanami i mówi: potem po trzech latach poszedłem do Jerozolimy, żeby się zapoznać z Kefasem i przybywałem u niego dni piętnaście, czyli dość niewiele, a innego z apostołów nie widziałem oprócz Jakuba, brata pańskiego. I zapewnia, pisząc to, Bóg mi świadkiem, nie kłamię. Zobaczcie, poznał Ewangelię, poszedł ją głosić.